Tak, z życia ostrzyciela. Czasami zdarza się tak, że jestem dosłownie przerażony, jak ludzie <laughs> zabierają noże ode mnie. Może nie są przyzwyczajeni do tego, co, jak nóż może być ostry. I tak, taki przykład, że oddaję ludziom naostrzone noże, a oni do siatki wrzucają, bez żadnego opakowania, bez niczego, po prostu siatka taka plastikowa wrzucają, a one tak tylko <laughs> przez siatkę i, i na podłogę. <laughs> To jeszcze nie jest masakra największa, jeśli chodzi o odbieranie. Trzy przypadki właśnie, jak, jak ludzie odbierali ode mnie noże. Pierwszy może najbar- najmniej hardkorowy, nie? Najmniej hardkorowy, najmniej hardkorowy właśnie sposób, jak ode mnie ktoś odbierał noże, to było tak, że odbierał dużą ilość noży, które były w plastikowym wiaderku, nie? Tak, nawsadzane, wiadomo, taki, taki gastronomiczny jeżyk. I pan, bo to był pan, <laughs> chciał wiaderko normalnie za uchwyt wziąć, podnieść, nie? I, i iść sobie do samochodu. Natomiast, i to muszę przypomnieć, że to było w lecie. W lecie, więc sandałki i te sprawy. Pan podnosi to wiaderko za, za uchwyt. No i w tym momencie po prostu wiaderko się przeważyło na jedną stronę. No przeważyło się i te wszystkie noże po prostu och, poleciały na ziemię. Ja, ja już się bałem. <laughs> Ja już się bałem. Dla mnie czas się zatrzymał, że zaraz trzeba będzie tutaj cerować klienta. E, ale na szczęście nic się nie stało. Wszystkie noże ominęły <laughs> jego nogi w sandałkach. E, no wiadomo, sandałki to za bardzo nie chronią. Też kiedyś nauczyłem, e, nauczyłem się na błędzie własnym, że jak coś właśnie ostrego spada, to się tego nie łapie. To jest pierwsza podstawowa zasada, tego się nie łapie. W locie tego nie złapiesz, a jak złapiesz, to bardziej to złapie ciebie niż ty to. No, ja łapałem kiedyś dłutko ostre, które spadało i tak se rozharatałem rękę, że szkoda gadać. Yy, dlatego nie łapiemy noży, jak spadają gdzieś z jakiegoś, dajmy na to, stanowiska pracy. I to był pierwszy raz, jak mi serce stanęło. <laughs> Drugi raz, drugi raz to już, to już pani odbierała nożyki, ale to już muszę pokazać, czekaj. Yy, muszę pokazać, wezmę, wezmę rekwizyty i pokażę. Mamy rekwizyty. Czekaj, bo mi wylatują z ręki. <laughs> Dobra. Yy, pani odbiera, pani odbiera nożyki ode mnie. Wzięła sobie, no mniej więcej taką, parę sztuk więcej było. Wzięła taką, tak sobie po prostu, w ręce, nie?
Wychodzi z warsztatu i stwierdziła, że sobie pobiegnie do samochodu. No, jak ja to zobaczyłem, ja, mi, mi serce stanęło. Ja myślałem, że tu już... Ja już apteczkę otwierałem. <laughs> Normalnie. Ja miałem stan przedzawałowy, nie? A ta pani... Nie wiem. Czasami to mi się wydaje, że tak ludzie nie są przyzwyczajeni do tego, jak naostrzony nóż, nawet nie jakiś turbo naostrzony, po prostu gotowy do pracy nóż potrafi, no, w mięsko wchodzi jak w masło. No. Nawet w ludzkie mięso. No. <laughs> Więc no tu byłem, to, to, mnie, to mnie zmroziło, bo, bo już moja wyobraźnia zaczęła pracować. Ja już myślałem, ta pani się przewróci, nabije na to, gdzie ludzki kebab. Nie... No, na szczęście nic się nie stało. Pani sobie doszła, do, dobiegła do samochodu, dotruchtała może bardziej. No i... Ale ja się przeraziłem. Ja nie wiedziałem, że coś takiego <laughs> może komuś wpaść do głowy, bo to się mogło bardzo źle skończyć. No i ostatnia historia, świeża, bo to z wczoraj? Czekaj, gdzie ja byłem? Nie, z przedwczoraj, bo dzisiaj jest piątek. Z przedwczoraj historia. <laughs> Z przedwczoraj historia po prostu yy, ko- kolejna. To już, to już był hardcore. To już był hardcore. Yy, oczywiście nic się nie stało, <laughs> nie? Od razu uprzedzam, od razu uprzedzam, nic się nie stało. Yy, było tak, byłem na wyjeździe, czyli u klienta ostrzyłem. No i oddaję nożyki już naostrzone. Oczywiście mam taką plastikową skrzyneczkę, no taką jak, jak te tutaj, o. Taką skrzyneczkę tam podaję przez okienko i przyszła taka starsza, zahartowana pani. Ja jej daję te nożyki w skrzyneczce i mówię, oddaję już, już są naostrzone. A ta pani tak. Tylko muszę tutaj nadmienić, że pani nie miała jakiejś koszulki, tylko krótki rękawek normalnie. I znowu biorę rekwizyt. Pani sobie bierze te nożyki i tak tutaj. Nie? I ja mówię, ja pani daję skrzyneczkę, pani mi tylko skrzyneczkę później odda, pani sobie zaniesie gdzieś te noże. Nie, nie, ja se dam radę. Ja dam se radę, panie. I tak, i tak pani z ostrymi nożami na ręce, gdzie, gdzie nie było żadnego materiału tutaj. Nie, to się o skórę opierało normalnie. O skórę tej pani, no. I tak później poszła z, <laughs> spod tego okienka kucharzom noże oddawać. Ja się zastanawiałem, czy ja mam iść do samochodu po apteczkę, czy już stazę taktyczną wyciągać. <laughs> Przecież pani zaraz po prostu tylko będzie cyk i, i ręka odpadnie, nie? To są, to są historie z życia ostrzyciela, no z pracy bardziej niż z życia, nie? Ale no mnie zmroziło, mnie zmroziło, tak kurczę. No to takie trz, trzy najbardziej hardkorowe <laughs> historie. Jak można noże odbierać, nie? Tak, żeby to było już twój ostatni odbiór. No, to były moje trzy opowieści i... I zaraz przygotuję kolejne. <laughs> Yy, może nie kolejne o, o tym, jak, jak się przeraźliwie bałem, ale coś tam jeszcze z życia ostrzyciela. Jeśli byście też coś chcieli wiedzieć z życia ostrzyciela, no to komentarze należą do was i no, zapraszam do komentowania. Ach, na razie. Do zobaczenia i dzięki. No jeszcze ktoś będzie chciał przyjść? Nie, sąsiadka. Czy mnie widać? Ej, ej, ja. Dzisiaj tak występuje, czekaj. Nieuczesany. Copkę sobie założę, jak, jak będzie w cop-, może w copce, w copce będzie lepiej. O, tak. I tutaj ten. <laughs> Do zobaczenia.